Cześć. No siema, młoda. Kiedy ta baba się przyjdzie? Nie mów tak do pani. A tym bardziej, że to nie jest baba, tylko nasza najukochańsza na świecie pani nauczycielka. Weź, zachowujesz się jak dziecko pięcioletnie, a chodzimy do piątej klasy. Bez sensu, wiesz. No ale czemu? Jak ja się cieszę, że będziemy mieli przecież W D Ż. O ile do tego w ogóle dojdzie, bo mam taką pierdolniętą babę, że... No nie mów tak. A po pierwsze to jest pani, a po drugie się tak nie mówi brzydko, wiesz? A, pierdolnięty koń. Dzień dobry. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. No dobry, pani. No, kiedy będziemy mieli ten W D Ż? Mamy cały czas, dziecko. Więc dzisiaj się pouczymy o płodzeniu. Więc facet ma takiego dzyndzolka, z którego leci sperma i wtedy się rodzi dzidziuś. Jak ta sperma doleci do miejsca intymnego od każdej dziewczynki i od kobiety. Baba, nie możesz od razu powiedzieć seks, no bo to jest już wkurzające, wiesz. No a jeśli chodzi o tego dzyndzolka, to nie może powiedzieć zwykle fiut, penis, ptak, czy coś, cokolwiek z tych podanych. Dobra, do widzenia, musimy tą lekcję kończyć, no bo ja z wami już nie wytrzymam. Ała! No i tak to się robi. Mm.